Garfield Show. To koci świat.
Pyszne były te ciastka, ale przydałaby się jeszcze przekąska. Albo dwie, tylko że musiałbym wstać i pójść do kuchni. Odie, przynieś mi coś do jedzenia. Dzięki, ale nie, dzięki. Nie jadam piszczących gumowych kości. W zasadzie nikt ich nie jada. Oprócz ciebie oczywiście. Mam wstać i pójść do kuchni? Trudna decyzja. Miałem bardzo udany dzień. Wstałem o 10:00, zjadłem śniadanie, zdrzemnąłem się, potem obiad, telewizja i znowu drzemka. Obejrzałem... O nie, to koniec świata, a ja jestem głodny. Co jest? Co? Co? Co to było? To działo się naprawdę? Chyba wszystko jest tak jak przedtem. To były pewnie halucynacje wynikające z wygłodzenia. Skoczę po coś na ząb. No dobra, to dziwne.
Cześć, Garfield. Przyszłam przebadać Johna.
A tak, jest tutaj. Co?
Przyszłam go zbadać, zapomniałeś? Zadzwoniłeś wczoraj i prosiłeś, żebym wpadła.
Rety, co się tutaj wyprawia?
Dobrze się czujesz, Garfield? Jesteś spięty. Znowu siedziałeś do późna nad rysunkami.
Rysunkami? Nie rozumiem.
No dobrze, John, obejrzymy cię.
Masz chyba lekką nadwagę. Będziesz musiał przejść na niskokaloryczną dietę. Wyskoczymy na kolację, Garfield. Wiesz, w Śródmieściu otworzyli nową syjamską restaurację. Udało mi się zarezerwować stolik.
Restauracja? Tak, czemu nie? To dobry pomysł. Muszę stąd wyjść. O, już mi lepiej, dużo, dużo lepiej. Nareszcie się ocknąłem. To był tylko zły sen. Tylko bardzo zły i bardzo dziwny sen.
Cześć, Garfield! Nie zapomnij o piątkowym pokerku! <laughs>
Witam, sąsiedzie! Wystaw śmieci, dziś je zabiorą.
O!
No nareszcie, brawo, brawo.
Arrivederci!
To niemożliwe! To niemożliwe! Gdzie ja jestem? Co to za świat, w którym koty zachowują się jak ludzie, a ludzie jak koty? Koszmar. Może jak wejdę do środka, wszystko wróci do normy.
O, tu jesteś. Zbadałam Johna. Ma aż 5 kilogramów nadwagi. Przez 2 tygodnie będzie jadł niestety tylko gotowany ryż. Dlaczego tak na mnie patrzysz? Nie odbierzesz telefonu? Ej, co się dzieje? Czasami zupełnie cię nie rozumiem, Garfield. Halo? Tak, chwileczkę. Do ciebie twój wydawca.
Słucham?
Czekam na twoje rysunki. Jeśli nie znajdą się na moim biurku do jutra, podrę twój kontrakt i zakończę naszą współpracę.
Mój kontrakt? To znaczy, że muszę pracować, by przetrwać?
Tak, mój drogi, jak wszyscy. O, przestań wreszcie bujać w obłokach, Garfield. Weź się w garść, grzeczny kotek. Przyjedź o 8:00.
O tak, ta syjamska restauracja. Co to za świat, w którym koty muszą pracować?
Och, brak pulsu, doktorze Kotryliari.
Proszę nie panikować, siostro, mam...
Przykro mi, wprawdzie lubię telenowele, ale muszę się dowiedzieć czegoś o tym szalonym świecie.
Wszechświaty równoległe. Istnieją naprawdę? Czy też trzeba przyjąć, że są jedynie fikcją literacką?
Cicho. Wszechświaty równoległe?
Gościmy dzisiaj w studiu doktora Angusa McLuna, fizyka, który odpowie na to pytanie.
Cóż, Shirley, teoretycznie wszechświaty równoległe mogą istnieć. Łączą je tunele czasoprzestrzenne. Skonstruowałem urządzenie, które dowiedzie ich istnienia.
No tak! Jestem w równoległym świecie. Po prostu wpadłem do tunelu czasoprzestrzennego. To by tłumaczyło obecność drugiego Garfielda, który podążał w przeciwnym kierunku do mojego wszechświata. No dobra, ale jak mogło w ogóle do tego dojść?
O, niewybaczalny błąd! Co ja zrobiłem? Co ja zrobiłem? Biedny Garfield!
Cześć! To ciebie widziałem w telewizji?
Garfield? Ty żyjesz? Czy to ty?
Tak, chyba tak. Mam taką nadzieję. Gdybym nie był mną, tęskniłbym za sobą. Czasem, gdy mówię, że rozmawiam ze sobą, mam na myśli siebie i swoje. Jesteś gościem od wszechświatów równoległych?
Tak, ale ty o tym wiesz, bo jestem twoim przyjacielem.
Jesteś moim przyjacielem? Jej. No cóż, kwestia gustu. Tak czy siak, nie jestem Garfieldem, którego znasz, i przybyłem tu z równoległego wszechświata, w którym ludzie usługują kotom.
<laughs> Z równoległego świata? <laughs> Mój wynalazek działa! Działa! Mam dostęp do równoległego świata! Jestem geniuszem, Garfield! <laughs>
Dobra, doktorku, spokojnie, bo zaraz cofnie mi się ostatni posiłek.
Po twoim zniknięciu, to znaczy po zniknięciu drugiego ciebie, musiałem się upewnić, czy ty, a raczej ten drugi ty, naprawdę zniknął. Stąd moja wizyta w tym domu.
Miło z twojej strony, doktorku. Może wytłumaczysz mi, jak się tu znalazłem?
Chodźmy do laboratorium. Oto mój najnowszy wynalazek. OTC.
Że jak?
OTC. Otwieracz tuneli czasoprzestrzennych. Dziś rano zaprosiłem ciebie, tego drugiego, do laboratorium, żeby ci to pokazać. Ten aparat otwiera tunele czasoprzestrzenne i wykrywa równoległe wszechświaty.
Sprytne. Jak to działa?
O, <laughs> obsługa jest bardzo skomplikowana. Trzeba ustawić przełączniki i naciskać przyciski w odpowiedniej kolejności, którą znam tylko ja. Szansa, że ktoś ją odgadnie, jest jak 1 do miliona.
Ach tak? Założę się o lasagne, że mi się uda.
<laughs> Proszę bardzo. Nie do wiary. Zgadłeś!
Kiedy stawką jest lasagna, zawsze wygrywam.
Odsuń się od kuli! Szybko! O nie!
Twój świat to koszmar. Koty cierpią, chodzą do pracy, usługują ludziom. To okropne! Dobrze, że wracam do siebie. Twój świat to też koszmar. Koty tylko jedzą, śpią i oglądają telewizję. Co za nudy! Dobrze, że wracam do siebie! Hej, do jutra musisz oddać rysunki. Jasne. O 8:00 masz być u Arlene. Idziecie do restauracji. Co powiedziałeś? A nie ma jak w domu. Cześć, Odi. Dobrze cię widzieć. Odwróć się. Nie dziękuj mi. Mówiłem, żebyś mi nie dziękował. Nic tu się nie zmieniło.
Garfield, lasagna gotowa. Prosto z piekarnika.
I bardzo dobrze. Och, dobrze jest znów pracować. Ten inny świat, w którym koty się tylko wylegują, był okropny.
Znowu mnie wystawiłeś. Wiesz, jak trudno było zarezerwować stolik? Trzeba czekać aż 6 miesięcy.
Jaki stolik? O co ci chodzi?
Nie drocz się ze mną, Garfield. Nie jestem w nastroju.
O, tak, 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 oczywiście. Wszystko ci wyjaśnię. Pamiętasz doktora McLuna? <laughs> Wynalazł otwieracz tuneli czasoprzestrzennych, a ja przypadkowo zostałem w niego wessany. Wylądowałem w równoległym wszechświecie podobnym do naszego, ale koty nie musiały w nim pracować.
Sądzisz, że uwierzę w tę niedorzeczną historię?
Może chociaż we fragment o tunelu?
O, nie daruję ci, Garfield. O, dostaniesz za swoje.
Wiecie co? Ten drugi wszechświat nie był taki zły. <laughs>